And I'll use you as a warning sign.
Cześć, z tej strony Marta z bloga Życie między wierszami. Dzisiaj będzie tak, ja za nagrywaniem tagów nie przepadam, jak już gdzieś tam wspominałam, ale to jest nie byle jaki tag, bo The Classics Book Tag, a ja klasykę bardzo lubię i uważam, że warto o niej mówić, bo mimo wszystko mało osób po nią sięga, a naprawdę warto. Dlatego postanowiłam odpowiedzieć na nominację Oli z Książkowego Frika. Bardzo Ci dziękuję. I myślę, że możemy już przejść do pytań. Pytanie pierwsze. Popularna klasyka, która nie przypadła Ci do gustu. Wybrałam sobie tutaj dwie takie książki. Pierwsza z nich to jest bardzo, bardzo popularna Jane Austen i Duma i Uprzedzenie. I też nie do końca mogę powiedzieć, że to jest klasyka, która nie przypadła mi do gustu, ponieważ nie dałam rady jej doczytać do końca. Przeczytałam właściwie jakieś 50 stron i odłożyłam tę książkę. Nie wiem, Jane Austen ma w sobie coś takiego, że po prostu bardzo ciężko mi się ją czyta. Czytałam Rozważną i Romantyczną, którą zmęczyłam całą, ale to naprawdę była męczarnia. I zaczęłam również Perswazję, których również nie skończyłam. Po prostu bardzo ciężko mi się tę autorkę czyta. I właśnie Duma i Uprzedzenie to jest taki bardzo, bardzo popularny klasyk, którego ja nie byłam w stanie przeczytać. Może nie to, że mi się cała historia nie podoba, bo tak naprawdę ja nie wiem, jak ta historia wygląda, ale nie zachwyciła mnie ta książka, przynajmniej na tym etapie, na którym skończyłam ją czytać. A druga taka popularna klasyka, która wielu osobom przypadła do gustu, to jest Lalka Bolesława Prusa. Dla mnie to jest jedna z najgorszych lektur szkolnych i naprawdę nie rozumiem, co wszyscy widzicie w Lalce. Izabela Łęcka to jest chyba najgłupsza i najbardziej irytująca postać żeńska w ogóle we wszystkich książkach, jakie tylko istnieją, jakie tylko czytałam. Zresztą Wokulski wcale nie jest mądrzejszy, także no czytanie o tej dwójce straszne to było i bardzo mi się ta książka nie podobała. I naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego tak wielu licealistów uważają za swoją ulubioną lekturę szkolną. Dla mnie coś strasznego, naprawdę. Pytanie drugie. O którym okresie historycznym lubisz czytać najbardziej? I oczywiście tutaj nie będę oryginalna, powiem tak jak chyba wszyscy, jest to epoka wiktoriańska. Szczególnie mam tutaj na myśli siostry Bronte, które uwielbiam, wszystkie trzy i naprawdę ich książki są świetne. Uwielbiam je czytać szczególnie jesienią. Ale jeszcze mój taki drugi ulubiony okres to jest rewolucja francuska, tylko nie ta, która jest w Nędznikach Wiktora Hugo, tylko ta z Marią Antoniną, ta z końca XVIII wieku. Z tym, że nie czytałam chyba żadnego klasyka osadzonego właśnie w tym czasie, ale czytałam dwie inne świetne książki. I była to Madame Tussaud Michel Moran i druga książka, właściwie trylogia, to była ta trylogia o Marii Antoninie autorstwa Juliet Gray. Także obie te książkę i trylogię bardzo polecam i jest to naprawdę okres, o którym ja czytać uwielbiam w literaturze. Pytanie trzecie, ulubiona baśń. Tutaj muszę się przyznać, że ja nie pamiętam za bardzo baśni, dawno ich nie czytałam, czytałam jako dziecko. I taka, która najbardziej zapadła mi w pamięć aż do tej pory, to jest Dziewczynka z zapałkami. Aczkolwiek nie jestem pewna, czy to jest moja ulubiona baśń, bo reszty po prostu właściwie nie pamiętam, także no odpowiadam Dziewczynka z zapałkami, bo po prostu ona mi zapadła w pamięć, ale czy to była moja ulubiona baśń? Nie wiem. Pytanie czwarte. Klasyka nieznajomości, której wstydzisz się najbardziej? Tutaj mam też kilka takich tytułów. Może to nie jest do końca tak, że się tego wstydzę, ale po prostu wiem, że to są książki, które wypadałoby kiedyś przeczytać i wypadałoby je poznać. Pierwszym takim tytułem jest Anna Karenina Lwa Tołstoja. Już stoi na mojej półce od jakiegoś czasu, ale ciągle nie mogę się za nią zabrać. Chyba przerażają mnie troszeczkę jej gabaryty. Ale kiedyś to na pewno zrobię, no bo myślę, że właśnie to jest jedna z tych książek, jeden z tych klasyków, które znać warto. Druga taka książka to Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell.
Również mam wrażenie, że wszyscy mówią o tej książce, wszyscy znają historię Rhetta i tej, jak się nazywa ta główna bohaterka, nie pamiętam. Naprawdę wyleciało mi to zupełnie z głowy. W każdym razie ja tej historii nie znam, filmu też żadnego nie oglądałam. Scarlett O'Hara, no przecież. <laughs> Nieważne. Także to jest druga książka i trzecia to jest klasyka fantasy i mam tutaj na myśli Władcę Pierścieni. Jeśli chodzi o Tolkiena, to ja czytałam tylko Hobbita. Może sama historia mi się podobała, ale Tolkien ma dla mnie bardzo ciężki styl. Bardzo, mimo że to jest książka niby dla dzieci i jest dosyć cienka, to bardzo ciężko mi się przez nią brnęło. Dlatego ten Władca Pierścieni tak troszeczkę mnie odpycha. Mimo że akurat w tym przypadku widziałam filmy i te filmy bardzo lubię, filmy są naprawdę rewelacyjne, to jeszcze książki chciałabym przeczytać, no ale jakoś nie mogę się na razie za to zabrać. Pytanie piąte. 5 klasycznych powieści, które planujesz przeczytać w najbliższym czasie. Na pewno jest to Zabić Drozda Harper Lee, które pokazywałam Wam w poprzednim filmie, czyli w Book Haulu, bo niedawno sobie tą książkę kupiłam i właśnie zamierzam się za nią jak najszybciej zabrać. Druga taka książka to Zaproszenie na egzekucję Władimira Nabokowa. Już ją kupiłam, oj, chyba z rok temu, także już czeka na mojej półce długo i też myślę, że w końcu wypadałoby się za nią zabrać. Trzecia to Nędznicy, ponieważ uwielbiam filmową, właściwie musicalową adaptację z 2012 roku. Naprawdę jest świetna, oglądałam ten film ze 4 razy albo i więcej i bardzo, bardzo go lubię. W ogóle sama historia wydaje mi się genialna, dlatego bardzo chciałabym tę książkę przeczytać. Chciałabym jeszcze przeczytać Paragraf 22 Josepha Hellera, bo wiem, że wiele osób bardzo tę książkę lubi i bardzo ją poleca. I piąty klasyk to jest Władca Much Williama Goldinga. To też jest książka, którą mam na swojej półce i którą od jakiegoś czasu planuję, a ona jest stosunkowo krótka, także myślę, że uda mi się to dosyć szybko. I właśnie tak prezentuje się te 5 klasyków, które w najbliższym czasie chciałabym przeczytać. Pytanie numer 6. Ulubiona współczesna powieść bazująca na klasyce. I to pytanie chyba pozostawię bez odpowiedzi, bo jeśli chodzi o takie książki, to czytałam w sumie tylko dwie i była to Cinder i Scarlet, które są oparte na baśniach. Ale nie mogę powiedzieć, żeby te książki jakoś szczególnie mi się podobały. Na pewno nie są to moje ulubione książki, zresztą przecież nie mam porównania, bo nic innego takiego nie czytałam. Jeśli znacie jakieś fajne książki, które są oparte na klasykach, to dajcie znać w komentarzu, być może coś mnie zainteresuje i będę chciała to poznać i przeczytać. Pytanie numer 7. Ulubiona ekranizacja filmowa lub serialowa. Jeśli chodzi o serial, no to z całą pewnością jest to Sherlock BBC. Jest to rewelacyjny serial, chyba jeden z najlepszych, jakie w ogóle w życiu oglądałam, także jeżeli jeszcze go nie znacie, w co wątpię, to bardzo polecam. Co prawda tam odcinki mają chyba po 1,5 godziny, czy jakoś tak, ale w sezonie jest ich 2 albo 3, także to naprawdę nie jest dużo. A teraz chyba w styczniu wychodzi kolejny sezon, na który ja już strasznie, strasznie czekam, także jeżeli nie znacie Sherlocka BBC, tego z Benedictem Cumberbatchem, to koniecznie, naprawdę rewelacyjny serial. No i uwielbiam też wspomnianych już Nędzników z 2012 roku. I to są właśnie takie dwie ekranizacje filmowo-serialowe, które pierwsze przyszły mi do głowy. Pewnie jakbym się zastanowiła, to coś jeszcze bym znalazła, ale i Nędzników, i Sherlocka BBC zdecydowanie uwielbiam i bardzo Wam polecam. Pytanie ósme. Najgorsza adaptacja klasyki. I tutaj wydaje mi się, że trochę Was zaskoczę, bo bardzo nie podobał mi się Wielki Gatsby, ten z bodajże 2011 roku, ten z Leonardo DiCaprio. W Wielkim Gatsbym był niesamowity klimat, ten Nowy Jork, lata 20., jazz, no to było świetne, natomiast w filmie zrobili współczesną muzykę. Tam była dodana całkowicie współczesna muzyka na tych wszystkich przyjęciach.
I to tak bardzo nie pasowało do klimatu tej historii. Strasznie mi się to nie podobało, ale też nie pamiętam za dobrze tego filmu, także nie chcę tutaj się rozwodzić nad tym pytaniem, bo naprawdę wyrzuciłam ten film z głowy i wiem, że ta muzyka bardzo mi przeszkadzała, ale czy coś jeszcze, to nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo po prostu nie pamiętam. Pytanie dziewiąte. Ulubione szaty graficzne, które chciałabym mieć w swojej kolekcji. Jeśli chodzi o polskie wydania, to jest to ta seria Angielski Ogród, wydawana przez Świat Książki, tylko nie ta, którą możemy znaleźć tam co jakiś czas w Biedronce za 10 zł, tylko ta, powiedzmy, pełnowymiarowa, wiecie, w twardej oprawie z obwolutą i z tą taką zakładką. Śliczne są te wydania i naprawdę bardzo bym je chciała mieć. I może gdybym miała takie wydanie do mojego uprzedzenia, to przebrnęłabym przez tą książkę. W każdym razie tak, to są te wydania i jeszcze z polskich bardzo podoba mi się ta seria 50 na 50 znaku. Ja mam z tej serii Trzech Muszkieterów, ale wiem, że tam jeszcze jest chyba Mistrz i Małgorzata, chyba Martwe Dusze, także no tam jest kilka tych książek i to też wygląda świetnie, grzbiety mają świetne te książki. Ja tutaj Wam wstawię okładkę, jeżeli nie wiecie, jak to wygląda, to chodzi mi właśnie o to. Natomiast jeśli chodzi o wydania zagraniczne, to chyba ta seria taka Penguin Classics, którą czasem można znaleźć w Empiku. Też Wam wstawię okładkę, bo nie wiem, czy kojarzycie tę serię. Ostatnie pytanie, czyli dziesiąte. Mało znana klasyka, którą chciałabym polecić. Tutaj mam dwie takie książki. Pierwsza książka jest autorstwa Anne Bronte i jest to Lokatorka Whitefell Hall. Wydaje mi się, że o tej książce właściwie nikt w Polsce nie wie. Mimo że ona została niedawno wydana przez wydawnictwo MGF, czy niedawno, parę lat temu, ale wiecie, w tej takiej pięknej szacie graficznej, która pasuje do pozostałych książek sióstr Bronte, to jakoś mało się o tej książce mówi, a jest naprawdę świetna. Jest to obok Jane Eyre moja ulubiona książka sióstr Bronte. Także jeżeli jej nie znacie, a lubicie ten styl, lubicie taką literaturę właśnie wiktoriańską, to koniecznie przeczytajcie Lokatorkę Whitefell Hall, naprawdę warto. A druga taka książka to Myszy i ludzie Johna Steinbecka. Jest to jedna z najlepszych książek, jakie ja w ogóle w życiu przeczytałam. Mimo że jest cieniutka, to zawiera w sobie tyle rzeczy, no naprawdę, też jeżeli jej nie znacie, to koniecznie poświęćcie jej czas, bo ona jest napisana bardzo przyjemnym językiem. To jest taka właściwie przypowieść, można powiedzieć, niby o przyjaźni, ale w tej książce mieści się właściwie całe społeczeństwo amerykańskie ze wszystkimi swoimi problemami z okresu Wielkiego Kryzysu. Także no jest to naprawdę coś dla mnie genialnego, żeby w tak małej ilości stron zawrzeć taką historię. Gorąco, gorąco polecam Myszy i ludzi, jeżeli jeszcze nie znacie. I to koniec tego tagu. Dajcie znać, czy wy lubicie klasykę. Nie nominuję nikogo do wykonania tego tagu, ponieważ nie wiem, kto z booktuberów czyta klasykę i ją lubi. Dlatego jeżeli macie ochotę wykonać ten tag, a jeszcze go nie robiliście, to oczywiście czujcie się nominowani i dajcie mi znać w komentarzu, że zrobiliście ten tag, podrzućcie linki, cokolwiek. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Use you as a warning sign.